Dzisiaj moim jedynym zadaniem jest po prostu zajęcie miejsca na podium. Renesans. Okej, okej, okej. Trzy minuty, trochę przez to mam gorzej. O, jeszcze mi się nie pokazują kolory. Poszłabym po tą długą spódnicę. Może być. Do tego może to. Okej, nieważne. Przyznam, to nie jest mój ulubiony temat. Może dałabym mi takie kwiatki. Albo może dałabym mi kapelusz. Rękawiczki też by się przydały. To futerko może być, tylko dałabym jej takie. Zostawiałabym to tak. Ewentualnie może dałam parasolkę. Halo. Trochę kapelusz w tym zginie, ale może, może... Mogę jakoś inaczej trzymać parasolkę? Nie mogę. Dobra. Co to w ogóle jest? Uuu, fajnie wygląda. Fajnie wygląda, fajnie wygląda. Hmm, trzy bym dała. Sorki, ale nie. To ja, to ja. Uuu, to jest mega ładny outfit. Okej, podoba mi się. Pięć. PODIUM. <laughs> Ale że ten outfit jest na drugim miejscu, a jest na trzecim? Ulubiona estetyka? Dobra. Szczerze, nie wiem, jak ona się nazywa. Tych włosów używam praktycznie zawsze, ale trudno, są cudowne, więc zasługuję na to. Paznokcie czarne. Kurczę, nie wiem, czy to mi się tak podoba. Dałabym jeszcze długie rękawiczki. Okej, dobra. Kokarda musi jeszcze być. I do tego dałabym jej te elfie uszka, bo są przesłodziutkie. Tą torebeczkę. Czy ona nie wygląda cudownie? I tutaj też zajmiemy podium. Pierwsze miejsce, mówię wam. Mm. To jest ładne. Trochę się tutaj dużo dzieje. Trochę za dużo jednak. Fajnie to wygląda, ale trochę za dużo dla mnie. To jest obrzydliwe. Hell no. To ja, to ja. Mhm. No patrzcie, ona jest przecudowna. Boże, chciałabym być nią. Mega mi się podoba. Okej, to jest piątka. To jest pierwsze miejsce. Okej. Okej. Trzecie też przyjmę. Fashion Week. Mam pewien pomysł. Te buty to są moje ulubione buty. Ale w sumie tutaj chyba nie pasują. Okej, ale tył tych butów, błagam, błagam.
Czemu dalej one są czerwone? O co chodzi? Bo to są szpilki. Dobra, dałabym jej połówki. Czy te skrzydła pasują? Trochę nie, ale taki był plan, żeby ona je miała. Ale szczerze to już mi się przestały podobać. Dałabym jej futro za to. Taką torebeczkę. Czy to się będzie kłaść z torebką? Oj, nie to. Ej, w sumie. Ej, dobra. Jednak torebka out. Może te okulary były lepsze. Czy to pasuje? Trochę tak, trochę nie. O! Okej. <laughs> Okej. Uch, to ja. Um, Okej, to też wygląda mega brzydko. What the fuck? Pierwsze miejsce. Drugie. Drugie. <laughs> Ona ma trzecie. Widzieliście? Wystarczy po prostu slayować, a podium będzie wasze. <laughs>